Wojciech Drewka, witam serdecznie. Rozmawiamy dziś z panem Jerzym Pobłockim, wiceprzewodniczącym Kartuskiej Rady Miejskiej, szefem klubu Porozumienie Samorządowe. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W jakim miejscu jest dzisiaj Kartuska Rada Miejska tak naprawdę? Bo głosy chodzą w tej chwili bardzo różne, że jest jakiś konflikt, że jest problem, że nie ma, nie ma ładu, nie ma porządku. Co się dzieje tak naprawdę?
Moim zdaniem wszystko, co się dzieje w Radzie Miejskiej, odbywa się w sposób konstytucyjny, a to, że są różne głosy i porozumienie samorządowe w pewnym momencie się zniecierpliwiło, bo w wielu sytuacjach składało własne postulaty, one nie były realizowane, albo udowadniano nam, że one są realizowane, ale były realizowane w inny sposób niż nasi członkowie klubu to widzieli. Stąd no, jest pewna krytyka na sesjach i wiele zadawanych pytań, dlaczego tak, a nie inaczej. Przede wszystkim tu chodziło o e, takiej fali goryczy. E, tutaj nadał temat targowiska i rynku w centrum miasta Kartuzy i hali, i hali targowej rynku.
I hali targowej chyba, prawda?
Chciałem, targowiska to jest hala targowa, tak? E, hali targowej. Myśmy to widzieli zupełnie inaczej. Pani burmistrz miała czas, żeby złożyć wniosek <clears throat> do marszałka o dofinansowanie, tylko po prostu tak wzajemnie byliśmy usypiani tym tematem, bo, bo, bo na temat funduszy zewnętrznych przynajmniej ludzie, którzy są burmistrzami, jeżdżą na różne narady, byli poinformowani, bo tutaj skorzystał najbliższy, najbliżej skorzystała Kościerzyna, tak, z tego, z tego grantu na, na, na targowisko. No i w wielu miejscowości w Polsce myśmy przedstawili, jak te targowiska wyglądają. Też byliśmy za tym, żeby powstała to hala jak najbardziej uproszczona, żeby ona była tania w utrzymaniu, a jednocześnie dała możliwość targowania rolnikom, bo dzisiaj żaden towar nie jest konkurencyjny w takim małym handlu. Jedynie co przyciąga na targowiska, to są rzeczy, których normalnie w supermarketach nie kupimy. Nie kupimy świeżej, na przykład świeżej żywności typu marchew, pietruszka, fasola. No te rzeczy, które się jeszcze produkuje na naszym terenie.
Czy w takim razie kością niezgody dla państwa jest kwestia targowiska, czy, czy to był tylko taki element, który przelał czarę goryczy, bo skoro pan przewodniczący mówi, że porozumienie samorządowe, pan przewodniczący Rady Miejskiej mówi, że porozumienie samorządowe gotowe jest działać w opozycji, to znaczy, że coś, coś się złego wydarzyło, coś się złego dzieje, prawda?
Sam moment, jeżeli chodzi o inwestycje hali targowej w takim porozumieniu, że gmina daje teren, a kupcy budują za własne pieniądze i są jakby właścicielami tego terenu na dwadzieścia pięć lat za zaniżony czynsz, to właściwie, to właściwie już większość całej Rady krytykowała, a porozumienie jakby wyszło z tym dosyć głośno, również część ludzi z opcji pana Grzegorza Gołyńskiego. I to może był rzeczywiście taki moment, gdzie ludzie się no, dopominali, żeby to po prostu było w inny sposób załatwiony, bo nam przede wszystkim zależy, żeby to był rynek w gestii miasta, teren centrum miasta, żeby miasto się nie wyzbywało, żeby ludzie mogli tam nabywać towary, które nie są standardowe, które występują w supermarketach, tylko również takie, że świeże warzywa, pietruszki, ziemniaki oraz wytwarzane, załóżmy, przez rzemiosło. Oczywiście mogą się tam znaleźć produkty ogólnodostępne. Jest to kwestia, kto chce tam przyjść, tak? I to, co widzi...
Ale to spowodował taki ten pomysł na to spowodował rozłam, rozumiem, tak? W tym momencie.
Może nie do końca rozłam, to o tym rozłamie to mówi pani burmistrz, tak? Nie, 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 nie mówimy my o tym rozłamie, tylko my dopominamy się, że widzimy, gdzie jest miejsce rady, a gdzie jest miejsce pani burmistrz. Rada jest organem uchwałodawczym, a burmistrz organem wykonawczym. I
No właśnie, pani burmistrz powiedziała trochę, trochę coś zupełnie odwrotnego w ostatnim wywiadzie. Powiedziała, że Rada jest zobowiązana wypełniać program, który założył, założył sobie burmistrz, który został wybrany w wyborach powszechnych, prawda? Więc
ja osobiście się z tym nie zgadzam, bo każdy radny może powiedzieć, że wystąpił w wyborach do mieszkańców z własnym programem. Mieszkańcy w jakiś sposób uwierzyli temu radnemu i zagłosowali na tego radnego, mając do niego jakieś tam zaufanie, tak? Jeżeli spojrzymy zapisy ustawowe, ustawy o samorządzie, no to tak jak wspomniałem, to radni uchwalają, a burmistrz realizuje. I jeżeli pani burmistrz tak twierdzi, no to podtrzymuje właśnie ten rozłam. My cały czas chcieliśmy współpracy. Chcieliśmy dochodzić do pewnych rzeczy poprzez konsensus, czyli pani burmistrz ustępuje, radni ustępują i dochodzimy do czegoś, co jest najbardziej no, korzystne dla naszych mieszkańców, dla naszej, naszej gminy, tak, bo
ale czy w związku z tym wyobraża sobie pan taki scenariusz, bo mówimy już tutaj o tym, że, że ta współpraca jest bardzo trudna, ale wyobraża sobie pan taki scenariusz, o którym dosyć głośno było um, ostatnio trochę za naszą sprawą, że obok pana w prezydium Rady Miejskiej zasiada pan Mieczysław Gołuński i że, że to dojdzie do skutku, ten pomysł czy ten plan?
ja, będąc tyle kadencji radnym, uważam, że każdy pomysł jest do zrealizowania. Tutaj nie chodzi o względy merytoryczne, tylko tu będzie grała rolę matematyka. Jeżeli większość radnych uzna, że należy kogoś z prezydium usunąć, a kogoś wprowadzić, no to nie możemy się na demokrację obrażać.
Rozumiem, ale czy to, czy to jest jakby, czy to jest efekt inspiracji e, pani burmistrz, e, inspiracja pana, pana radnego Gołuńskiego, czy, czy ktoś inny zupełnie z takim pomysłem wychodzi? Bo pani burmistrz powiedziała z kolei w wywiadzie e, też ostatnim, że to porozumienie samorządowe doprowadza do przewrotu w Radzie Miejskiej.
Nie, absolutnie nie doprowadzamy do żadnego przewrotu i nie zrobiliśmy żadnego ruchu, żeby do takiego przewrotu doprowadzić.
Pan Gołuński założył oficjalnie klub swoich, swoich radnych i z te, z te informacje, które do nas docierają, to wiemy, że chciałby zasiadać w prezydium.
Mhm. Myśli, myśli pan, że, że to rzeczywiście się uda? Że, że...
No, uda się wówczas, gdy będzie jedenastu radnych, którzy zagłosują za odwołaniem kogoś z prezydium i za powołaniem jedenastu musi być, żeby powołać taką osobę do prezydium.
A Porozumienie Samorządowe jakby zagłosowało w takiej sprawie?
Porozumienie samorządowe, szczerze mówiąc, nie usiadło w całości i nie dyskutowało problemu, kto ma zasiadać, zasiadać w prezydium. Na pewno będzie to trudna decyzja, bo, bo w prezydium, no któż by mógł odpaść z prezydium? No, członek Porozumienia albo członek Platformy, tak, w tym układzie, jaki, jaki jest. I no, za odwołaniem kogo mamy głosować, tak? To, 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 to jest pytanie, tak? Mnie się wydaje, że układ, jeżeli chodzi o merytoryczne sprawowanie funkcji, nie jest najgorszy.
Rozumiem. A myśli pan, że, że w najbliższych tygodniach czy miesiącach będziemy świadkami właśnie jakichś takich ruchów, jeżeli chodzi o ten układ sił w Radzie Miejskiej? No bo, bo tutaj naprawdę...
Znając historię Rady Miejskiej, to jeżeli dochodzi do takiego przesilenia, to wszystko jest możliwe.
Aha, czyli to może, może nastąpić coś takiego.
Ale nie, na pewno my nie będziemy składali takich wniosków.
Mhm. No pani burmistrz stwierdziła, że też nie. W takim razie kto?
No to jeżeli do czegoś takiego dojdzie, to dowiemy się, kto jak głosował, tak?
Mhm, rozumiem. Ale co dalej w związku z tym? No bo jeżeli, jeżeli takie przesilenie nastąpi, jeżeli rzeczywiście będzie, będzie tak, że grupa radnych, którzy w dalszym ciągu popierają panią burmistrz, porozumie się z grupą pana, pana Gołuńskiego, no to tak naprawdę mamy w tym momencie zupełnie nową koalicję, zupełnie nowe rozdanie, Porozumienie Samorządowe jest w opozycji, ale co dalej z, z Radą Miejską? Co dalej się będzie działo? To da się jakoś tak nakreślić taki scenariusz?
No ja zawsze powtarzałem, bo też byłem w, w opozycji. Opozycja ma swoje prawa. Tak jak koalicja, no nie bardzo koalicji wypadało i wypada krytykować swojego koalicjanta i to się dzieje na górze, to się dzieje u nas. To jeżeli ktoś kogoś sprowadza do opozycji, no to jego prawa są, po prostu się zmieniają. On jest w tym momencie, staje się po prostu takim krytykiem i bardziej będzie dostrzegał pewne nieprawidłowości i łatwiej mu po prostu dostrzec te nieprawidłowości.
Mhm, mhm. A wkrótce będzie Rada Miejska miała, że tak powiem, do przeanalizowania kwestii absolutorium dla burmistrza, prawda? Jak państwo to widzicie? No, tutaj się pojawia jakby kwestia tej niewykonanej uchwały przez panią burmistrz dotyczącej właśnie tego projektu hali targowej, natomiast to jakby nie ma ściśle związ- związku z budżetem, prawda?
To nie ma ściśle związku z budżetem i uważam, <clears throat> że my jako Porozumienie akurat tego argumentu nie będziemy podchwytywali, z tego względu, że Głosowanie nad absolutorium to jest tak naprawdę głosowanie nad wykonaniem budżetu za, za rok poprzedni. My możemy próbować rzeczywiście pokazywać pewne, pewne rzeczy, które nam się tutaj nie podobają, pewne rzeczy, na które idą duże pieniądze na inwestycje, a niekoniecznie one są potrzebne naszym mieszkańcom. Tutaj też, jeżeli w budżecie zapisane są ogromne pieniądze na rewitalizację środkowej części miasta, czyli rynku, i tam jest kwota, już dokładnie nie pamiętam, około sześciu milionów, i chce się wywracać tę historyczną kostkę. Pytanie do konserwatora zabytków, czy on na to wyraża zgodę, a dwa, mam pytanie do mieszkańców, żeby oni dali, dali nam odpowiedź, czy tak fantastycznie ułożoną kostkę, mówię o samym tym okręgu wewnętrznym, czy należy ją wywracać i zamiast yy, przeznaczyć na przykład dwa miliony na rewitalizację, czy musimy przeznaczać aż sześć milionów. I tutaj moim zdaniem mieszkańcy powinni się wypowiedzieć. Przy tylu brakach, tylu nie, nieudogodnieniach, przy takim braku parkingu w mieście. Następne pytanie, czy mamy, czy mamy z tego centrum miasta zrobić pustynię, bo pani burmistrz mówi, że chce zrobić taką część rekreacyjną w centrum miasta. Ja bym zadał pytanie konkretne mieszkańcom, czy oni przyjdą i będą przesiadywali w tych kawiarenkach, tak? I ile będą przesiadywali? Bo ja pytałem ludzi, no. Nie chcę mówić, jakie były sondaże, ale one były takie, że, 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 że każdego, kogo zapytałem, to mówi, on nie ma czasu, nie będzie w Kartuzach jak siedział, jak będzie chciał, to pojedzie do Gdańska, gdzieś sobie nad morzem usiądzie. Ale to jest jakby jeden aspekt, nie? Pytanie, ilu turystów do Kartuz przyjeżdża i czy jesteśmy miejscowością turystyczną, czy musimy na siłę robić miejscowość turystyczną, czy też jesteśmy ośrodkiem administracyjnym, tak? Bo ja uważam, że jesteśmy ośrodkiem administracyjnym. Powiat jako szeroko pojęty, czyli policja, sanepid, szpital, e, urzędy starostwa, sądy, tak? To są instytucje powiatowe. One dają zatrudnienie ponad tysiącu ludzi, tysiącu rodzin, tak? I my robimy wszystko, żeby utrudniać tym klientom, którzy z zewnątrz, a teraz mieszkańcy Kościerzyny nawet do sądu będą przyjeżdżali. My powinniśmy robić wszystko, żeby ci mieszkańcy tu przyjechali i co zrobili? Zostawili pieniądze nas, naszym przedsiębiorcom, bo to wzbogaca naszą gminę i naszych ludzi.
A propos pieniędzy jeszcze, pojawił się ostatnio pomysł zakupu fotoradaru, prawda? Czy myśli pan, że to rzeczywiście jest dobre rozwiązanie, bo to
Powiem, powiem tak, ja nie unikam, ja, ja, tak, ja rozumiem, te, też, też nie lubię fotoradarów, bo też mi się zdarzyło nieraz zapłacić, zapłacić mandat.
ludzie krytykują to, żeby, żeby robić maszynkę do, do, do...
E, tylko e, nie ukrywam, że to ja zgłosiłem ten wniosek pod pewnymi warunkami. Nie mogą stać radary w ten sposób, że to są maszynki do robienia pieniędzy i one zaskakują kierowcę. Kierowca nawet nie zdąży wyhamować do tej prędkości, e, który, gdzie tam taki znak stoi, ograniczenie miejscowości czy czterdzieści, e, czterdzieści na godzinę, tylko one powinny stać w miejscach, gdzie jest najwięcej wypadków śmiertelnych, czy ludzie wychodzą z kalectwem. Ja to przedstawiłem dane, posiłkowałem się danymi z policji, przedstawiłem, gdzie są takie najgroźniejsze miejsca.
Jeżeli to, co mówiłem na sesji, jeżeli ludzie, sołtysi, radni chcą, żeby wy- wykonać chodnik przy drodze wojewódzkiej, powiatowej, bo, bo te instytucje, te organy samorządowe nie chcą budować tych chodników, mówią, jak chcecie, to budujcie za własne pieniądze i dopominają się od piętnastu, dwudziestu lat, żeby, żeby takie bezkolizyjne miejsca dla tych dzieci powstały i nie ma pieniędzy i cały czas są przez kolejnych burmistrzów zwodzeni ci ludzie, no to mniejszym złem, tak, jest e, postawienie radaru, ale jeden warunek. sto procent tych pieniędzy ma być przeznaczone tylko i wyłącznie na bezpieczeństwo na drogi. Nie na parki, nie na jakieś tam chodniczki w mieście, tylko na bezpieczeństwo tam, gdzie one, one, one stoją. Mieliśmy najlepszy przykład. Pani burmistrz e, wypowiada się, że ludzie składają różne postulaty, ona i tak tego nie zrobi. Tu dwadzieścia tysięcy na drogę, tam dwadzieścia tysięcy. Tak mieliśmy, te, mieliśmy te, ten wywiad. Ona nie jest w stanie, bo to jest droga powiatowa, to jest wojewódzka, to nie ma w planie. Ja się z tym zgadzam, tylko że sama pani burmistrz radnym dała takie karteczki, że mają wpisać sobie, jakie życzenia mają, jakie drogi. No to jedno z drugim jakby nie, nie widzę powiązania. Po drugie, nie ma tych pieniędzy w budżecie, tak? Czyli robienie kolejne apetytu radnym i mieszkańcom, ale za tym nie idą czyny, tak? Mhm. Czyli jeżeli postawimy taki, jeszcze jeden warunek postawiłem, żeby to nie było polowanie na naszych mieszkańców, informacja o fotoradarze może być w Biuletynie Informacji Publicznej, na stronach urzędu, w jakim okresie on jest gdzie wstawiany.
O jego umiejscowieniu, gdzie on jest, w jakim okresie?
A jeżeli ten fotoradar ma się przyczynić do jednego nieszczęścia mniej, to ja jestem za. Jestem przeciwny stawianiu radarów tak jak słynny biały bór, także to jest polowanie i za te pieniądze urząd wybudował sobie za ponad pięć milionów budy- budynek, tak? No to, no to jest to pewne nieporozumienie. Następny warunek, czy lepiej postawić swój radar i pieniądze mają wpływać do budżetu gminy, czy lepiej dać sobie postawić radar przez Inspekcję Transportu Drogowego i pieniądze będą wchodziły do budżetu państwa, do pana ministra Rostowskiego. Zadajmy sobie w ten sposób pytanie i wtedy zobaczymy, musimy ważyć, tak? Ja jestem przeciwnikiem radarów, ale musimy ważyć. Jeżeli mam to spowodować e, przyrost bezpieczeństwa na naszych drogach, to ja jestem za postawieniem radarów.
Wniosek z tego, że przed Państwem bardzo poważny temat, jaki będzie ten rok, jak Pan myśli? Uda się w jakiś sposób dogadać i
Mnie się... Mnie się,
realizować te plany, chociaż, chociaż te, które założyli.
mhm. Mnie się wydaje, że tak jak w każdym samorządzie, te decyzje są coraz trudniejsze, ponieważ samorządy otrzymują w podarunku od naszego rządu coraz więcej zadań, a za tym nie idą pieniądze, tak? I radni są zniecierpliwieni, bo oczekiwali pewnych inwestycji na swoim terenie i nie doczekają się tych inwestycji. Tak? Dlatego uważam, że każda, każda wydana złotówka powinna być z kilku stron e, przeglądana. To co, to, co powiedziałem, może nie konflikt, ale ta wymiana zdań między panią burmistrz a nami polega na tym.
Budujemy halę widowiskowo-sportową w Kiełpinie, tak? Ale pytanie, czy tam jest potrzebna sala widowiskowa, sportowa, szkolna, dla dzieci, nawet z trzema, czteroma boiskami, bo to jest duża szkoła, tak. Natomiast tam nie będą się odbywały częste imprezy masowe, ponieważ nikt do Kiełpina nie pojedzie. Można sztucznie urządzić taką imprezę, ale ja idę o zakład, że dużej grupy widowni tam nie zobaczymy, bo nikt nie pojedzie. Ja tylko uważam, że szkoda, że jedna taka na powiat nie powstała hala w centrum administracyjnym powiatu w Kartuzach. Ona by jakby, bo mamy taką przecież w Przodkowie, to jest ten sam problem, co od Przodkowa, będzie problemem Kiełpina i trzeba będzie ogrzać te wielkie hektary powierzchni, wysprzątać, remontować. To są koszty dla gminy. O tyle będziemy mieli mniej pieniędzy na inne cele.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.